A chcesz zdać matmę na osiemdziesiąt procent? To chodź, pokażę Ci dwie bardzo ważne zależności dotyczące trapezu. Ja kiedy znam te zależności, to tak naprawdę wystarczy, że spojrzę na to zadanie i już wiem, że tutaj będzie prawda, a tutaj będzie fałsz, no ale wytłumaczę Ci, o co chodzi. Mamy trapez A B C D, wiemy, że tutaj te dwie linie to są przekątne trapezu, więc trapez został podzielony na cztery trójkąty. I mamy pierwsze zdanie. Pola trójkątów B C E oraz A E D są równe. Czy to jest prawda? Tak, to jest prawda. I teraz omówimy sobie to tylko króciutko i powierzchownie. Mamy trapez, mamy przekątne i te przekątne podzieliły trapez na cztery trójkąty. Zawsze tak będzie, że te trójkąty skrajne, czyli po lewej i po prawej, czyli te trójkąty, które zawierają w sobie ramiona naszego trapezu, te trójkąty będą miały identyczne pola. Nie przejmujcie się tym, że one inaczej wyglądają, no bo te trójkąty mają inne kształty, ale pola na bank będą miały takie same, ale to działa w trapezach. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was wie, dlaczego te pola są równe. Żeby to wyjaśnić, trzeba by było przeprowadzić cały dowód na to, że te pola są równe. Nie będziemy tego robić, to zadanie absolutnie tego nie wymaga, bo jest to zadanie zamknięte. Gdyby było otwarte, no to musielibyśmy napisać, skąd my wiemy, że te pola są równe. Ale na ten moment ta wiedza Wam wystarczy, a ona się przydaje co jakiś czas na egzaminach. Pamiętajcie tylko, żeby nie pomylić trójkątów. Te, te trójkąty po lewej i po prawej mają równe pola, nie te trójkąty do góry i na dole. A co dalej? Pole trójkąta A B E. A B E, czyli chodzi o ten duży trójkąt na dole, jest dwa razy większe od pola trójkąta C D E. C D E, czyli teraz się skupiamy na trójkącie na dole i trójkącie do góry. No i tutaj gołym okiem widać, że ten do góry jest mniejszy, a ten na dole jest większy, więc faktycznie ten na dole ma większe pole niż ten do góry. Żeby prawidłowo rozwiązać to zadanie, to musimy wiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze to, co mamy napisane w poleceniu, czyli długość A B jest równa dwa razy C D, czyli jedna podstawa A B to są inaczej dwie podstawy C D, czyli możemy powiedzieć, że w podstawie A B mieszczą się dwie podstawy C D, czyli po naszemu podstawa A B jest dwa razy większa od podstawy C D. Jak się to oznacza matematycznie? No tu będzie dwa iks, a tutaj będzie x. No i teraz druga rzecz, której w poleceniu nie ma, a którą trzeba po prostu wiedzieć. Wiecie już, że ten trójkąt oraz ten trójkąt mają równe pola, ale nie wiecie, że ten i ten trójkąt są zawsze do siebie podobne. I znowu takie podobieństwo można by było wykazać, ale tutaj mamy zadanie zamknięte, więc nie będziemy tego robić. Jeżeli się nauczycie, że one są do siebie podobne, no to w tym zadaniu to wystarczy. I teraz robimy małe czary-mary, żeby lepiej nam się na to zadanie patrzyło. Ja ten trójkąt tak jakby odczepiam tutaj z tego naszego trapezu, no i obrócę go do góry nogami, żeby on był obrócony w tym samym kierunku, w którym jest obrócony ten trójkąt A B E.
I teraz lepiej widzicie, że one są do siebie podobne, czyli mają takie same kształty. I teraz określimy sobie skalę podobieństwa, czyli w jakiej skali te trójkąty są do siebie podobne. Żeby taką skalę wyznaczyć, skala to jest mała literka K, no to tworzymy ułamek i w tym ułamku zapisujemy jeden bok z małego trójkąta i jeden bok z dużego trójkąta. Oczywiście używamy boków, które sobie odpowiadają, czyli bierzemy ten bok z małego trójkąta i ten bok z dużego trójkąta. Tutaj mamy oczywiście jeden, czyli mamy jeden x przez dwa x, x się skrócą, no i skala podobieństwa to jest jedna druga, czyli już wiemy, że ten trójkąt jest dwa razy większy od tego, ale oni nas o to nie zapytali. Oni nas zapytali o stosunek pól. Pewnie wiecie ze szkoły albo nie, że jeżeli porównujemy do siebie pola trójkątów podobnych, to nie korzystamy z tej zwykłej skali, tylko korzystamy ze skali kwadratowej. No więc k kwadrat to będzie jedna druga do kwadratu, a jedna druga do kwadratu to jedna czwarta. I teraz możemy sobie porównać te pola. Ta jedynka odpowiada polu tego małego trójkąta, a ta czwórka odpowiada polu dużego trójkąta. Więc pole dużego trójkąta jest cztery razy większe od pola małego trójkąta, dlatego tutaj mamy fałsz, a tu była prawda. Jeżeli ktoś średnio lubi się z geometrią, to pewnie to zadanie jest dla niego za trudne, ale jeżeli lubicie geometrię, to fajnie jest znać te dwie zasady dotyczące trapezu.